I być może zapytacie, szanowni państwo, dlaczego dzisiaj akurat spotykamy się przy otwieraniu tego szampana na tarasie.
No i co? Robimy nasz drugi test na żywo. Teraz będziemy mieć kombuczę porzeczkową. I ją chłodziłam od rana. Ona jest w takiej butelce kapslowej.
Otóż właśnie dlatego, żeby nie zapewnić sobie możliwości malowania sufitu. Ponieważ ten szampan był nagazowany trochę więcej niż ten poprzedni biały, zrobiłem tak dlatego, czyli dodałem tego cukru na refermentację, dlatego, żeby łatwiej było mi odstrzelić korek, czy wyjąć korek, bo ten korek jest z prawdziwego korka i istnieje szansa, że on się po prostu wykruszy, zanim ja go wyciągnę. Dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, o co kaman, to jest czerwony szampan robiony metodą naturalną, metodą Mereta. Czym się różni metoda Mereta od takiego zwykłego petnata? Moim zdaniem jest dosyć istotna różnica. Petnaty powinno się robić jako wina mętne, z jednokrotną fermentacją, ewentualnie przerwaną przez jego schłodzenie tego wina.
Komu z Państwa jeszcze kojarzy się szampan z szampańskiej
Natomiast, no i bez dodawania żadnego cukru na refermentację oczywiście, czyli tylko cukier zawarty w winie powoduje nagazowanie jego w butelce. Zamyka się pracujące jeszcze wino w butelce z taką ilością cukru, żeby tej butelki nie rozsadziła i żeby nagazowała tak, jak chcemy, żeby nagazowała, żeby to wino było nagazowane. Natomiast metodą Mereta robi się wina, które już przepracowały, czyli wino spokojne, zamyka się w butelce, klarowne wino, dodaje się jakiegoś środka na refermentację, nie siarkuje się tego wina albo w ogóle, albo w tak małej ilości, żeby drożdże, które później mają wznowić pracę i przerobić ten cukier, nagazować wino, żeby miały możliwość w ogóle, żeby zapracować. I profil aromatyczno-smakowy zarówno tego petnata, czyli po jednokrotnej fermentacji, i wina musującego robionego metodą Mereta naprawdę są diametralnie różne. Wiaderko oczywiście mam lód. Wiaderko zostało pozyskane od spokoju mojej córki i prawdopodobnie już u nas zagości na dłużej w takim pięknym różowym kolorze. Wino było chłodzone przez całą noc w 7 stopniach, tyle mam w lodówce, ale żeby je jeszcze dodatkowo schłodzić, żeby ten gaz rozpuścił się bardziej w winie, poleżało jeszcze chwilę właśnie w lodzie.
Tutaj są dwa przykłady korkowania wina. To znaczy ja generalnie chciałem, żeby wino było zakorkowane tak, czyli żeby około połowa korka była nad szyjką butelki. Niestety czasami udawało się tak. To znaczy to był chyba pierwszy, to było chyba pierwsze wino, które korkowałem. I no, wcisnąłem ten korek zbyt głęboko. Myślę, że będę miał problem z tym, żeby je otworzyć. No ale najwyżej użyję korkociąga. <clears throat> Dla tych z Państwa, którzy nie bardzo są w temacie, to powstały już na kanale dwa odcinki o tym winie, o winie czerwonym musującym. Jeden jest wyłącznie o wytwarzaniu tego wina, drugi jest o korkowaniu, o fiselażu, czyli o tym wiązaniu, sznurowaniu butelki, w jaki sposób się to robi i skąd w ogóle pomysł na to się wziął. Przy białym musującym winie, które tutaj jest przedstawione na kanale w formie filmu, ja pokazywałem, jaka jest grubość tego osadu drożdżowego. Tutaj niestety tego nie widać. Znaczy ja widzę, ale aparat niestety tego nie pokaże, ponieważ to jest czerwone wino i nawet pod słońce tego nie widać, mimo tego, że jest wino klarowne. No ale jest czerwone i w zielonej butelce, więc naprawdę niczego nie widać. Na tych filmikach instruktażowych, które znalazłem w sieci na temat tego fiselażu, były takie bardzo ładne, malutkie nożyczki, ale ja takich niestety nie posiadam. Chociaż kto wie, czy jak zagoszczą na dłużej takie wina w naszej piwnicy, to nie będę musiał ich takich nożyczek sobie sprawić. O, chyba będzie problem z otworzeniem. Może jakaś ściereczka? Mówi się, że powinno się otwierać w ten sposób, że trzyma się korek i kręci się butelką. O, chyba wychodzi. Pojawiła się szczelinka tutaj. Kurde, jak to pokazać, żeby było... Niestety nieco mi się kręci. O, idzie. Proszę bardzo. Czyli najgorsze jest samo ruszenie korka, a później to już nawet idzie. Uwaga, specjalnie dla Państwa pierwszy raz otwieram czerwone musujące wino robione metodą Mereta i zamykane korkiem szampańskim i sznurowane sznurkiem. Uwaga. Idzie do góry niestety.
Chyba widać, że nie ma żadnego osadu, który by się zebrał i poszedł do góry. Wino nie jest mętne. Nawet bym powiedział, że wino jest mocno klarowne. Kurczę, jak to zrobić, żeby było widać przy aparacie? Fajne, drobne bąbelki. Praktycznie jest w 100% klarowne to wino, czyli nie do uzyskania metodą tradycyjną, metodą, nie, metodą źle powiedziałem, nie metodą tradycyjną, tylko metodą pradawną, czyli w formie petnata, czyli przy jednokrotnej fermentacji. Mocno owocowy, malinowo-truskawkowy, bardzo słodki aromat. Trochę czarnej porzeczki. No, bym powiedział, że w 100% owocowy ten aromat jest. Praktycznie jakichś aromatów z pracy drożdży kompletnie nie czuć. Wytrawne, kwaskowe, orzeźwiające. Ta temperatura serwowania jest jednak bardzo istotna w tej sytuacji. Tą kwasowość mocno czuć, ale nie wykręca twarzy. Ja powiem szczerze, nawet nie pamiętam, z jakich odmian to wino robiłem. Na pewno jest to mieszanka różnych odmian z winnicy, tylko to jest chyba, to były pierwsze winogrona zbierane, pierwsze czerwone winogrona zbierane u mnie na winnicy, oczywiście z myślą specjalnie na wino musujące. Bardzo drobne pęcherzyki CO2. Czy można zamieszać? Kurczę, super pomysł. Na gorsze lata, na winnicy, a nawet nie, nawet po to, żeby to wino zostawić, żeby dojrzewało na jakieś fajne imprezy na winnicy albo tutaj w domu pachnącym żywicą, myślę, że się nada. Będę robił częściej to wino. Będę robił częściej to wino i będę robił to wino z różnych odmian i notował sobie, żeby sprawdzić, jakie profile aromatyczno-smakowe będą wnosiły. Trochę rozgrzewa, ale chyba dlatego, że po prostu na dworze jest jeszcze zimno. W tej chwili ja to nagrywam dosyć wcześnie rano i mimo tego, że jest słońce dosyć ostro jarzące w okolicy, to jednak wieje taki dosyć chłodny wiatr. Praktycznie jakichś smaków tanicznych w ogóle nie czuć. Taka odświeżająca kwasowość, owocowość to jest 100% smaku i aromatu tego wina.
Polecam szanownym Państwu wytwarzanie takiego wina i wytwarzanie tego wina tą metodą, czyli metodą, która pozwala na to, żeby to wino było klarowne i żeby mogło dojrzewać sobie nad osadem dłuższy okres czasu, bo jeżeli pojawią się tutaj takie nuty maślane, jogurtowe, no to jedynie wzbogacą smak tego wina. Chociaż na świeżo też jest super. Wasze zdrowie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.